Siemanko, ja Dzięcioł, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić tail whipa. Tail whip to trik, który polega na pełnym obrocie ramy w powietrzu o 360 stopni. Pokażę wam dwa ćwiczonka, które wam ułatwią robienie tail whipa. Pierwsze polega na obrocie ramą i złapaniu go nogami w ten sposób. Drugie ćwiczonko ułatwi wam kontrolę roweru w powietrzu i ułożenie ciała. Wygląda następująco. Podciągamy nogi pod klatę i wychylamy się do przodu. A wzrokiem kontrolujemy pedały. Pamiętajcie o tym, żeby zachować płynność przy robieniu tail whipa. Nie dzielcie tego na dwie kwestie, czyli nie oddzielnie bunnyhop, oddzielnie tail whip. Ma być to jedna płynna całość. Ważną rzeczą jest to, żeby mieć ręce wyprostowane, nie zgięte w ten sposób. Muszą być wyprostowane tak, żeby mieć rower pod sobą i go kontrolować tylko i wyłącznie rękoma i kręcić. Nogami tylko delikatnie wyrzucamy, a rękami dokręcamy całość i kontrolujemy wzrokiem pedały podczas całego obrotu. Pamiętajcie, żeby ciągnąć rower za ciałem, czyli ciało ciągnie do góry i lekko do przodu i dopiero wykopujemy nogami. Nie starajcie się najpierw wychylać do tyłu, a później do przodu, jak przy zwykłym bunny hopie. Żeby złapać pedały, musimy najpierw je kontrolować wzrokiem. Jeżeli wzrok idzie za pedałami, wtedy musimy wykonać taki ruch dociągnięcia samej ramy rękami do siebie. Często popełnianym błędem jest zginanie rąk podczas obrotu, co całkowicie wyrzuca rower. Co prawda ułatwia sam obrót, ale ten rower jest za wysoko, żeby na niego wskoczyć. Kolejnym takim często popełnianym błędem jest zbyt małe wychylenie się do przodu. Ręce wtedy zostają niby prosto, a jednak ciało mamy i tak za bardzo z tyłu i nie ma szans, żebyśmy złapali pedały. Jest takie przekonanie, że jak sobie najedziemy lekkim łuczkiem, to będzie nam łatwiej zakręcić. Nie robimy żadnych łuczków. Tail whipa można robić prawie ze wszystkiego i do wszystkiego, czyli można łączyć z różnymi triczkami na różnych miejscówkach, może być robiony z banku, może być robiony na quarterze, może być robiony na flacie, tak jak my dzisiaj tutaj robiliśmy. Także zastosowań ma bardzo wiele, a jest całkiem przyjemny i łatwy. Do zobaczyska!